Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej dobrej bitwie. Dosyć będzie dzisiaj nietypowo, ponieważ będę pokazywać trzy swoje bitwy, także powiem o zamyśle generalnie tego odcinka. Mutz, czołg, który Wam naprawdę już reklamowałem, pokazywałem, bardzo go lubię. Ostatnio postanowiłem na nim troszkę więcej grać i postanowiłem, że wrzucę trzy bitwy z rzędu bez wybierania. Były to po prostu rozegrane jedna po drugie, po drugiej bitwy, które ułożyły się bardzo dobrze. Zaczniemy sobie od, żeby zaspoilerować, od klasy drugiej, później będzie bitwa, gdzie wpadła klasa pierwsza, a na koniec wpadła kolejna masterka. Także po prostu chciałem Wam pokazać prawie że jak ze streama trzy bitwy na żywo, które bardzo ładnie siadły. Są to bitwy jak najbardziej zwykłe, nie jakieś nadzwyczajne, natomiast możecie zobaczyć Mutza w jego naturalnym środowisku, jak mniej więcej zarabia w każdej bitwie, jak się zachowuje na poszczególnych mapach, na poszczególnych losowaniach. Także być może ktoś uzna, że materiał jest za długi, ale dla osób, które lubią Mutza, czy też są zainteresowane jego zakupem, myślę, że materiał bardzo ciekawy, ponieważ pokazujący trzy różne bitwy na trzech różnych dobrych mapach dla Mutza, przy całkiem przyzwoitej grze, ale jakiejś niewybitnej, po prostu dobrej, solidnej grze. Zobaczycie, jak mniej więcej Mutz po prostu zarabia. Mamy teraz pierwszy czołg, który będziemy siekać, czyli I S trzy A. Wyrywałem od T dziesięć, która się zaświeciła. Trudno, jak widzicie, generalnie te trzy bitwy będą kompletnie bez pitolenia. Tutaj nie będzie mowy o żadnej jakiejś dłuższych przestojach, nie będzie żadnej kampy. Będzie gra agresywna, przede wszystkim skuteczna, także myślę, że nie nudna. Ja zresztą coraz bardziej, coraz mam mniej cierpliwości, że tak powiem. Cierpię troszkę na syndrom Pawlusa, ale czasem zdarza mi się również troszkę grę wstrzymać, zagrać nieco rozsądniej, że tak powiem. Te, takie bitwy też oczywiście na kanale będą, ale te trzy myślę naprawdę całkiem, całkiem udane. Jak widzicie, zadałem tysiąc obrażeń, nie cackamy się kompletnie, jeden czołg, popchnąłem tą flankę bez, bez żadnego, że tak powiem, pitolenia. To może być słowo klucz w tej bitwie. To będą bitwy bez pitolenia. No dobra, oglądamy trzy jeden. Na Mutsie mam zamontowaną optykę, ponieważ on bardzo dobrze nadaje się do spota i przy okazji, przy każdym spotowaniu po pierwsze wpada exp dla mnie, a po drugie, jak drużyna skorzysta, to dostaje za to kasiorkę, także dla mnie to jest dosyć naturalna rzecz. Jak widzicie, wykryty teraz Isek, który zaskoczył mnie w tej dziwnej pozycji. Co prawda mnie przebił, ale nie ma strachu, hapsy jeszcze są. Klepiemy. Jak mnie znacie, to wiecie, że amunicji tak zwanej premium będzie jak na lekarstwo, bądź wcale, nawet nie pamiętam.
Pewnie wcale, <laughs> znając życie. Dobra, trzy do czterech, tysiąc sześćset obrażeń oczywiście, ponieważ jest to zarabiaczka, to moim priorytetem jest po prostu zadawanie uszkodzeń. Dingnął R H M, ponieważ wieża Mutza potrafi ładnie dingnąć. Obecnie podtrzymuję swoje zdanie, że jest to najlepsza premka ósmego tieru. A ostatnio grałem naprawdę w bardzo dużą ilością maszyn na pożyczonym, że tak powiem, koncie jednego z widzów, za co oczywiście bardzo dziękuję. Tam na streamach przetestowaliśmy sobie naprawdę mnóstwo maszyn i premium, mnóstwo maszyn premium i cały czas twierdzę, że Mutz jest genialny. Także jak ktoś kupi i nie będzie zadowolony, no to nie, to jest to dziwne. Nawet ostatnio tutaj Skalpo na moim koncie testował sobie właśnie Mutza i również się po prostu zakochał od, od, od pierwszej, że tak powiem, bitwy, także też bardzo polubił. Także myślę, że naprawdę nie ma osoby, która jeszcze by na ten czołg narzekała, przynajmniej ja nie słyszałem. No i klepiemy sobie dwa tysiące czterysta obrażeń. Już w tym momencie jestem zarobiony. Mamy bicie, oczywiście ryzykuję tutaj, ale, ale wiem, że ten sub był schowany. Tutaj mamy te pięć cztery, bo wystaje mu kawałek wieży. Także niestety dwa strzały nieudane, dziesięć sześć. Te bitewki będą zupełnie przeciętne. To będą zupełnie przeciętne randomy, bez jakichś szczególnych wyciągów. Tak jak oczywiście wspominałem, kogo to nie interesuje, no to sobie wyłączy, czy obejrzy jakąś wybraną bitewkę na wybranej mapie. A my kontynuujemy sobie pojedynek na Erlenbergu. Mamy dziesięć do sześciu, wystawił się teraz pięknie subokiem, dwa sześćset. Oczywiście walczymy dalej. Tutaj jest taki moment może przestoju, kiedy liczyłem na darmowe strzały, że ten Su się jednak cofnie. Zamiast jednak cisnąć do przodu, to czekałem na jakieś darmowe strzały, żeby jeszcze troszkę tych kredytów wpadło. F V czterdzieści dwa zero dwa, T pięć cztery Lightweight, generalnie powoli robią się dożynki. Ale myślę, że to pierwsze zagranie, w którym pocisnąłem flankę, również miało znaczenie, bo czasem można po prostu drużynę pociągnąć do ataku, ona wtedy nie stoi, nie traci czasu. Jest to również z elementów, jeden z takich drobnych elementów do wygrania, wygrywania bitew. Mamy dwa czołgi do zabicia, do wykończenia, trzynaście siedem, na razie dwa tysiące osiemset, niecałe obrażeń. Także tutaj to będzie druga klasa, czternaście siedem, oczywiście pokażę Wam screeny końcowa, następnie przejdziemy sobie do kolejnej bitewki. Super Pershing skampiony gdzieś tam w rogu. Będziemy próbować. Celuję po kadłubie, bardzo ładnie, dwieście trzynaście, no i mamy dwa tysiące dziewięćset już. Znowu próbuję strzelić w gąski, bardzo ładnie wchodzi.
To jest dosyć łatwe miejsce do przebicia Super Persa. Teraz już co prawda nie weszło. No i dobra, kończymy. Obejrzyjmy sobie teraz na szybko screen. Tak jak wspominałem, druga klasa oraz wsparcie, czyli nic szczególnego. trzy tysiące dwieście szesnaście obrażeń, jeden frag, tysiąc siedemdziesiąt osiem expa i na takiej bitewce, gdzie dorzucamy jeszcze około tysiąca spota, jest zarobek na czysto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Także myślę, że całkiem przyzwoicie. No i oczywiście przechodzimy teraz do bitewki numer dwa. Jesteśmy teraz w bitewce numer dwa, losowanie step, bitwa spotkaniowa, losowanie bardzo dobre, na topie, na ósemkach. No i zobaczymy sobie oczywiście, jak sprawuje się Mutz, część druga, że tak powiem. Możecie to oczywiście traktować jako taki mini poradnik grania Mutzem. Chociaż czy ja wiem, czy, czy mini poradnik, raczej się nie będę mądrzył. Po prostu czołg jest na tyle dobry, że każdy, kto nim zagra, myślę, że będzie mógł w stanie się po prostu odnaleźć. Można grać bardziej pasywnie, bardziej agresywnie. Zdecydowanie oczywiście jedyna rada to jest jak najwięcej strzelać, wykorzystywać mobilność, wykorzystywać wieżę. dziesięć stopni opuszczenia działa, a reszta przyjdzie w ramach doświadczenia. Ja wyłącznie pokazuję swój sposób na te bitwy. Jeśli komuś się przyda, graczom szczególnie mniej doświadczonym, no to bardzo fajnie. Oczywiście gracze lepsi wykręcają na nim jeszcze, jeszcze oczywiście lepsze wyniki, mają swoje triki, swoje metody. Dobra, jedziemy sobie w okolice Kapa, bo to jest bitwa spotkaniowa. Cisnę bardzo do przodu, nie będzie znowu opierniczania się. Agresywny podjazd. Stara dobra szkoła Papy Pawlusa, że tak powiem. C D C trafiony po wieży dwieście sześćdziesiąt. Różnica między Mutzem a C D C-kiem jest taka, że C D C raczej wieżą nie dingnie, a Mutz jak najbardziej. Ten strzał nieudany, bardzo szkoda. Znowu przejęcie inicjatywy w pierwszych sekundach bitwy. Teraz tutaj widzę, że bardzo duży rush idzie niestety dołem. I w ogóle sporo tych czołgów się tutaj robi. Także mimo, że chciałbym pograć agresywnie, to trzeba będzie pomyśleć niestety o lekkim wycofaniu się, bo może, bo tutaj w takim układzie ta pozycja jest bardzo zdradliwa, mogą chłopaki wyjeżdżać tutaj i mnie po prostu klepać. Także taktyczny odwrót, chwilowy taktyczny odwrót. Bardzo duże siły tutaj, sporo ósemek, W Z i z szósty, Pantera druga, naprawdę sporo, sporo, spore zgrupowanie czołgów wroga. Myślałem, że ta flanka będzie po prostu zamieciona totalnie, zresztą jak widzicie, to się właśnie dzieje. Szpic, dostałem jeszcze rykoszet od V trzydzieści zero jeden D.
Także teraz robię manewr, który polega na zajechaniu drogi szpicowi, który ten się rozbija. tysiąc sto obrażeń, jak widzicie, kompletnie zmieniam flankę. Widząc, że wrogowie tam zamiatają, mają kom- kompletną przewagę, staram się dojechać do moich sojuszników, żeby było nas więcej, żeby miał jakiekolwiek szanse, oczywiście w pojedynkę na cztery czołgi, czy pięć, nie mam absolutnie nic do powiedzenia, po prostu ginę. Także czasem trzeba po prostu i tak zagrać. sześć do czterech, chłopaki nie kapują, bardzo dobrze. Ja oszczędzam życie. Wysadzenie arty. Myślę każdego, <laughs> może to usatysfakcjonować, przepraszam. Zabicie arty jest przyjemne, wysadzenie arty jest przyjemne razy dwa. siedem cztery, mamy przewagę. Teraz trzeba tylko obronić. Tutaj moja drużyna poradziła sobie z drugą flanką, na szczęście. My przegraliśmy okolice kapa, ale ponieważ rozsądnie patrzyłem na minimapę, to będę mógł uczestniczyć w tej drugiej fazie bitwy. Mamy na razie tysiąc pięćset obrażeń, dwa fragi. Walczymy dalej, przede wszystkim o zarobek. I z szósty wyjeżdża na szpica. To jest moja szansa, jak widzicie, nie ma mowy o jakimkolwiek kalkulowaniu. Objechanie. Objechanie Iska, ponieważ Mutz jest do wszystkiego. Próba postawienia na gąsce. Weszło w gąskę, ale bez obrażeń. Ten Is nie strzela. Ktoś inny go stawia na gąsce. Bardzo dobrze. No i wykańczamy dwa dwieście obrażeń, dziesięć do pięciu. Był pełny, pełny już nie jest. W Z sto jedenaście. Znowu agresywnie do przodu. Kompletnie się nie przejmuje, nie kalkuluje. Jest W Z trafiona, dwa siedemset. Teraz auto aim. Nic nie ma chłopak do powiedzenia. Kolega czołgista. No i mamy trzy tysiące obrażeń, cztery fragi. Jedziemy szukać kolejnych, kolejnych chętnych na, <laughs> na zabicie. Pantera druga pełna. Według mnie wrogowie nie wykorzystali troszkę swojej szansy. Mieli tutaj naprawdę dużą, dużą przewagę. Rozdzielili się, zapłacili za to bardzo solidnym laniem. Teraz niestety ding w Panterkę, szkoda. Dużo szczęścia miał, miał ten gracz. Teraz za trzysta wchodzi bardzo ładnie, trzy trzysta obrażeń. Mam idealną pozycję. Mam oczywiście wsparcie.
Tu też Pantera nie ma nic kompletnie do powiedzenia, ale jeszcze walczy. trzy H P, trzy tysiące siedemset obrażeń, cztery fragi. Wykańczamy Panterkę, zostaje nam T trzydzieści siedem. Bitwa oczywiście wygrana. Była to druga bitewka z rzędu, także dobra, <laughs> dobra passa. Oczywiście załadowany teraz haeczek, może uda się tą szósteczkę przebić z penetracją. Na haeczku mamy czterdzieści pięć przebicia i trzysta dwadzieścia uszkodzeń. T trzydzieści siedem objawia się na moich plecach, próbuję, próbuję sobie klepać jakieś cele, znalazł I S U bardzo ładnie, próbuję jeszcze kolega Lomach tutaj powalczyć, ale nie z Mutzem takie rzeczy. sto trzydzieści siedem H P, próba tarana, elegancko, drugi taran. Obejrzyjmy sobie screeny. W tej bitewce całkiem przyjemnej wpada pierwsza klasa oraz duży kaliber, cztery tysiące sto obrażeń, pięć fragów i tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć czystego expa, czterysta z asysty, trzy i pół kilometra przejechane i na czysto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. I za chwilkę oczywiście bitewka numer trzy. Czas na ostatnią bitewkę, numer trzy w tym krótkim <laughs> trójpaku, że tak powiem. Losowanie na piaszczystej rzece pięćdziesiąt siedem procent, no praktycznie na ósemki, bo jest tylko po jednej dziewiątce, czyli bardzo, bardzo dobre. No i kontynuujemy oglądanie Mutza w jego naturalnych warunkach, naturalnych losowaniach, bez jakby specjalnego wybierania jakiejś super wykokszonej bitwy, tylko taki właśnie trójbój siłowo-mutzowy, który może pokazać, jak gracz, powiedzmy, mojego pokroju jest w stanie regularnie zarabiać. Oczywiście wy musicie dopasować mniej więcej to do swoich umiejętności. Wiadomo, że gracze słabsi mogą zarabiać troszkę mniej, a gracze lepsi wiadomo, że troszkę lepiej. Pierwszy wyspotowany T pięćdziesiąt cztery, niestety strzał nieudany, ponieważ zatrzymał się <laughs> bardzo nagle. Nie ma arty, mapa bardzo dobra, także wszystko, wszystko jest na dobrej drodze, żeby tutaj osiągnąć wynik. Ta bitwa będzie chyba najtrudniejsza z tych trzech, które do tej pory pokazywałem. Będzie wymagała sporej ilości kombinowania, podjeżdżania. Także zobaczycie sobie, że ta bitewka nie będzie taka hop-siup, że drużyna sama się będzie podkładać, tylko trzeba będzie faktycznie troszkę pojeździć, troszkę pospotować, ponieważ spotem ten czołg również zarabia bardzo, bardzo dobrze. No i oczywiście wiadomo, troszkę postrzelać. Przy graniu premkami moim celem nadrzędnym to jest oczywiście zarabianie. Żeby zarabiać, wiadomo, że trzeba grać jak najlepiej, to jest oczywista sprawa, ale powiedzmy kwestia ewentualnie wygrywania bitew aż tak bardzo tutaj mi nie, nie zależy, także jeśli na przykład jest możliwość, nie wiem, na przykład obrony bazy i stracenia całego H P, a na przykład wydojenia do pełna sobie jakiegoś czołgu, no to czasem zdarza się po prostu, że że skupiam się bardziej na zarabianiu, ale wiadomo, że lepiej wygrać, bo ten zarobek wtedy jest znacznie, znacznie lepszy. Także najlepiej, wiadoma sprawa, zrobić wszystko, żeby wygrać, żeby zrobić dużo spota, dużo obrażeń. C D T się teraz dingnął. Mam na razie dwieście czterdzieści siedem uszkodzeń. Są chłopaki na wydmach, są na środku. Obstawiają mniej więcej każdą ze stron. Nie chcą dać się na razie łatwo, łatwo wystrzelać. No i zobaczymy, to ta mówię, ta bitwa będzie taka właśnie wymagająca troszkę cierpliwości, troszkę nie szarpania tym razem. Nie da się niestety wjechać tutaj jakoś bardzo agresywnie, bo, bo po prostu <laughs> ciężko, żeby nie zginąć. Teraz mamy fałeczkę, szukamy sobie, dziubiemy. siedemset obrażeń zadane, stracone również nieco. Mamy T V P, niestety bez trafienia, trzy jeden, nie jest źle, ale widzimy, nasza drużyna no, nie chce atakować. Widzimy tam na kwadracie B zero cztery czołgi, tam jeden dopiero się rusza, S T A jeden cały czas na górce, M sto trzy podjechali tam w ten prawy narożnik i generalnie stoją, nie przydając się za bardzo drużynie. Także ja tutaj próbuję z tego środka cokolwiek robić, próbuję spotować przede wszystkim. To moja drużyna musi się ruszyć, grają bardzo pasywnie. Czas ucieka, cztery minuty praktycznie zleciały. I co dalej? trzy do czterech. Nie ma za bardzo jak tutaj ich ugryźć. Tam T V P, T trzydzieści dwa, T pięćdziesiąt cztery mod jeden gdzieś tam kampi na wydmie. Widzę, że moja drużyna jakoś no, kompletnie nie kwapi się do pomocy. Także rozglądam się, kombinuję, patrzę na lewo, na prawo. Mamy C D C K. Ten dostaje, ten C D C tutaj na środku oczywiście jest w tym momencie dla mnie najgorszy, ponieważ mnie po prostu spotuje bardzo i reszta kamperów na tych wydmach może, może klepać, jak podjadę za daleko. Mamy tysiąc dwieście obrażeń, pięć do czterech. T pięćdziesiąt cztery mod jeden jest na dole. Może jego się uda, ale nie chce, nie chce dać się wystrzelać. Wszystko to pochowane. Oczywiście drużyna coś tam strzela, także nie jest aż tak źle. Ale jak widzicie, no tutaj jakby nie ma możliwości takiego ostrego, ostrego rushu, jakiegoś przejęcia super inicjatywy. Jednak w szturmie te czołgi generalnie wiedzą, co mają robić, wiedzą, gdzie mają stać. Trafiony T pięćdziesiąt cztery, troszkę wyskubany, wykończony T pięćdziesiąt cztery mod jeden, teraz T trzydzieści dwa na otwartej przestrzeni. Może uda się wreszcie trochę, trochę soczyściej postrzelać. Jest na gąsce postawiony, plus ktoś tam mu przyfasolił, także idzie na moje konto. Połowa zarobku wykończony, tysiąc osiemset obrażeń, osiem do czterech, źle to nie wygląda. Tylko zostało pięć minut.
Także musimy tę tą drugą połówkę zagrać nieco mocniej, przycisnąć. Wrogowie mają jeszcze prawie siedem tysięcy trzysta H P, czyli całkiem, całkiem sporo. Drużyna jak stała, <laughs> tak stoi. Wszyscy generalnie snajpią z daleka, nikt nie jeździ. Wszyscy myślą, że bitwa, bitwa wygra się sama. Wjeżdżamy po C D C K, udało się strzelić. Na szczęście dwieście sześćdziesiąt obrażeń, wylosowało całkiem nieźle. Przekroczona dwójka. Powolutku tą inicjatywę przejmujemy, jak Pantera dwójeczka. Próba z detrakiem. Udaje się, dwieście sześćdziesiąt siedem, idealnie. I znowu nasza drużyna w niego strzela, czyli dostaje po asyście. Ktoś go wykończył, może udało się również strzelić tam jeszcze w niego na blindzie. Borsuk również wyspocony, wyspocony, że tak powiem, wyspotowany pewnie z mojego, z mojego zasięgu widzenia, także nie najgorzej. jedenaście pięć. Czas wreszcie dobrać im się konkretniej do tyłków i po prostu tą bitwę wygrać. Tak jest, wykończony kolejny czołg, trzeci frag, dwa i pół tysiąca. No i właśnie jak się zrobi te dwa i pół tysiąca, to już na pewno zarobek jest przyjemny, około osiemdziesięciu tysięcy, myślę siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy na czysto, tak po odjęciu wszystkich kosztów, także myślę, że bardzo fajnie. Oczywiście jak nie spamujecie złotem, no to jest, <laughs> to jest logiczne. dwanaście pięć, trzy minuty do końca, nie za wiele. Trzeba poprawić sobie jeszcze troszkę ten bilans spota, ten bilans uszkodzeń, żeby ten zarobek był jeszcze, jeszcze oczywiście lepszy. Mamy teraz T V P, trafiony, znowu dwieście sześćdziesiąt, ładne losowanko, dwa tysiące osiemset na liczniku. No bitwa wygląda już na, na wygraną, także tylko nic głupiego nie zrobić, nie zatrzymać się w tym ataku i będzie dobrze. R H M-ik trafiony, dwieście trzydzieści pięć, przekroczona trójeczka, trzy fragi, także całkiem, całkiem spoko. Nie wyglądało, że, że tutaj będzie aż tak łatwo. Jeszcze dostaję T V P, nie wiadomo z czyjego spota. Ferdek za chwilę zakończy. I tak jest, dwie minuty przed końcem udaje się wygrać. No i mamy odznakę mistrzowską oraz zwiadowcę, czyli jednak dużo spotowania było w tej bitewce. trzy tysiące trzysta obrażeń, trzy fragi i tysiąc trzysta czterdzieści pięć czystego expa. Jeśli chodzi o spota, tysiąc osiemset, przejechane ponad trzy kilometry. No i widzimy, że zarobek po odjęciu wszystkich kosztów sto dziewięć tysięcy, czyli w trzech bitwach tak naprawdę pod rząd udało się po około stu tysięcy zarobić. Nie były to bitwy oczywiście wybitne, ale solidne, takie, które każdy może zagrać i każdy może, powiedzmy, grać dosyć regularnie. Także dla mnie czołg, bomba, <laughs> będę grał nim dalej, aż mi się nie znudzi, a myślę, że długo to nie nastąpi. Także dzięki za obejrzenie, jeśli Wam film się podobał, taki potrójny, to dajcie ewentualnie znać, czy, czy chcecie kiedyś takie powtórki, ewentualnie na premkach, takie bitwy właśnie całkowicie Jedna po drugiej, czy coś to wnosi do, do waszych, <laughs> do waszych, powiedzmy, ocen danego pojazdu. Tyle z mojej strony. Dzięki serdeczne za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.